Projekt Innowacja pedagogiczna Matematyka interaktywnie ma wyjątkowy i niepowtarzalny charakter. Posiada wiele wartości edukacyjnych i wychowawczych, które wzbogacają uczestniczących w projekcie uczniów. Projekt można określić mianem dobrej praktyki, ponieważ jest kontynuowany od kilku lat i daje bardzo dobre efekty.
Dzień dobry, witajcie panowie. Zaprosiłam Was tutaj, ponieważ chciałabym taki krótki wywiad z Wami zrobić. To jest Piotr Kubaty z klasy drugiej, a to jest Piotr Sikorski z klasy trzeciej. Mam dla Was jedno pytanie, ale zanim je zadam, chciałam krótko przedstawić. Piotr jest laureatem takiego bardzo prestiżowego konkursu Olimpiady Matematycznej dla gimnazjalistów oraz prowadzony jest z Tobą, Piotrze, indywidualny program nauczania z matematyki na terenie naszego gimnazjum. Jesteś spoza naszego obwodu, dlatego mam takie pytanie właśnie, dlaczego wybrałeś akurat nasze gimnazjum?
Duży wpływ mieli na ten wybór moi rodzice. Chcieli, żebym chodził do klasy profilowanej. To jest wielka zaleta tego gimnazjum. No i mogę też uczestniczyć w wielu aktywnościach matematycznych, na przykład Noc Naukowców albo inne takie. No i bardzo to lubię.
Takie imprezy, tak? Bo też wiem, że uczestniczysz w wykładach na wyższe uczelnie, Uniwersytet Jagielloński, mamy takie cykliczne wykłady. My też bardzo lubimy, żebyś z nami uczęszczał na te imprezy. Dziękujemy Ci bardzo, Piotrze. A teraz Piotr Sikorski. Piotrek jest, można powiedzieć, medalistą <laughs> podwójnym, ponieważ zajął trzecie miejsce na międzynarodowym konkursie Euromat, który odbył się w Atenach razem ze swoimi kolegami, oraz brązowym medalistą w ogólnopolskim konkursie prac matematycznych. Zajął też pierwsze miejsce w takim małopolskim konkursie prac matematycznych, więc jest tych sukcesów panów sporo. Ale też jesteś, Piotrek, spoza obwodu, więc też chciałam właśnie to samo pytanie kierować do Ciebie. Dlaczego wybrałeś nasze gimnazjum?
Tak jak mój kolega, na wybór mojej szkoły mieli wpływ rodzice. Chcieli, abym dostał się do jak najlepszej szkoły, ale jednocześnie, żeby ta szkoła nie była daleko. Spośród różnych możliwości wybór padł na to gimnazjum, bo tutaj jest klasa matematyczna, która rozwija moje zdolności.
Super. I też uczestniczysz w różnych właśnie aktywnościach, na przykład maratony matematyczne. Wiem, że mogę zawsze na Ciebie liczyć. Wykłady, też jesteś uczestnikiem projektu matematycznego Uniwersytetu Młodych Wynalazców. Bardzo Panom dziękuję za ten krótki wywiad.
Jak oceniasz dzisiejszy maraton?
O, super, myślę, że się udał. Gry były bardzo ciekawe.
To naprawdę super pomysł, szczególnie że gry planszowe są niektóre bardzo ciekawe, więc fajne odbicie się od takiego świata, spotkanie się z sobą, więc to jest naprawdę fajna idea.
Czy zamierzasz przyjść za rok?
Tak, oczywiście.
Na pewno za rok się zjawię.
Hello, my name is Andrzej. We are a group of teenagers from Poland, from Zabierzów, is near Krakow, and we have prepared a presentation about various figures on finite planes. So let's go.
In the geometry there are only three numbers, 0, 1 and 2. We must convert 4 to one of these numbers.
We have 3 points. So this point has coordinates 0 and 1, this point has coordinates 1 and 1, the third point has coordinates 2 and 1. So everywhere the second coordinate is the same.
At the end, we would like to thank our professor, Mr. Tomasz Szembek from Pedagogical University of Krakow, for his help and patience while preparing this presentation. And of course, thanks for watching and listening to us.